Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Agnieszka, artystka, malarka.
Grzegorz. Fotografik,
Witamy pięknie tutaj i zapraszamy na naszą wspólną wystawę.
której wernisaż będzie w czwartek, 8 sierpnia na godzinę 18 na piętrze w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Żorach.
Znajduje się galeria, gdzie ta wystawa jest eksponowana.
Wystawa ma tytuł Kryształ i bardzo ciekawa. Zapraszamy do obejrzenia.